Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie. O, dzień dobry, jakie mamy dzisiaj towarzystwo wspaniałe.
Włączam, gdzieś panią słychać.
My robimy. Dobry.
Dokładnie, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Słychać?
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Powiedz.
Chciałabym Was wprowadzić w świat zamkniętych ogrodów w szkle i pokazać Wam, jak świetną ideą jest to, że możemy sobie stworzyć taki mały, zamknięty ekosystem, w którym życie będzie toczyło się swoim własnym torem. To będzie taki zamknięty, mały świat, który, w którym to będziemy tworzyć taki fragment lasu. Ważne jest to, że ten słoik jest zamknięty, bo tam się w środku zmienia powietrze. To powietrze jest trochę inne. Ten skład gazowy tego powietrza się zmienia, co powoduje, że rośliny bardzo, bardzo, bardzo wolno rosną. Pokażę Wam jeszcze jeden taki, jedną taką ciekawostkę, zanim zaczniemy sadzić. To jest najstarszy ogród w szkle, taki las w słoju, który został posadzony przez Amerykanina, przez pana Davida Latimera. To taki botanik, czyli człowiek, który się zajmuje zawodowo roślinami, botanik, który mieszka w Ameryce i który założył, słuchajcie, ten, tutaj posadził sobie w takim gąsiorku po winie, to jest taki, taki, taki baniak na do, do robienia wina, posadził sobie tam taką tropikalną trzykrotkę ponad pięćdziesiąt lat temu. I do dzisiaj ten ogród sobie funkcjonuje, on sobie rośnie. Mamy informację jeszcze sprzed paru lat, że ogród żyje, że pan David żyje, bo też już jest wiekowy, więc em, pokazuje to to, że rzeczywiście zamknięty taki ekosystem radzi sobie w zupełności sam.
To ten proces sadzenia dzieli się na trzy etapy. Najpierw stworzymy warstwę ziemną, później stworzymy warstwę roślinną, a później trochę go udekorujemy. Płaska, słuchajcie, bo tutaj możemy już włączyć nasze kreatywne myślenie, naszą wizję artystyczną i może się okazać, że ten ogród to stworzymy na takim lekkim stoczku albo zrobimy tam jakąś lekką górkę w środku. Halo? Tutaj coś się dzieje, trzeba się ukorzenić w nowej ziemi. Bluszcz jest taką rośliną, która rośnie w lesie, która rośnie właśnie w takich zacienionych miejscach. Jest pnączem, czyli taką rośliną, która się wspina do góry, ale tutaj w naszych ogrodach w szkle będzie po prostu sobie rosła tak, raczej nie będzie się płożyła po ziemi, tylko będzie ciągnęła do góry. To jest naprawdę bardzo, bardzo długowieczna, wytrzymała, wolno rosnąca roślina, która świetnie sobie da radę. Ale to fitonia. Fitonia to jest taka roślina, która pochodzi z Azji i która przepięknie wygląda w ogrodach w szkle. I my mówimy, że ona jest królową tych ogrodów, a ma mnóstwo różnych kolorowych odmian. Tak się dzieje, że mchy to są takie super rośliny, które nie mają korzeni, które nie mają łodygi. <laughs> Są takie bardzo pierwotne. One są dużo, dużo wcześniej pojawiły się na świecie niż takie drzewa i krzewy, które znamy. I mają taką fantastyczną zdolność, że przechodzą okresy suszy. Bielistka siwa. Gatunek mchu, który można spotkać w naszych lasach. Jest mchem, który jest popularny w całej Europie. W wilgotnym lesie sosnowym właśnie ten mech bielistka występuje, można go spotkać. Czy my możemy taki mech wynosić z lasu? Nie, dlatego że to jest gatunek, który jest częściowo chroniony. Pięknie, pięknie To wygląda już pa, Pani Danusiu. Pięknie, <laughs> bardzo, bardzo mi się podoba. Obserwujcie, przez pierwszy miesiąc ten słoik będzie się tutaj, tak jak powiedziałam, przekorzeniał, będzie się to wszystko kotłowało, nie, będą się rozwijały tutaj w środku mikroorganizmy, bo to one powodują, że nic więcej do szczęścia temu słoikowi nie będzie potrzebne, bo to jest tak, że tutaj w środku, w tej ziemi, tego nie widać, będzie mnóstwo grzybów, bakterii dobrych, które są pożyteczne i które będą współpracowały z roślinami. Rośliny będą dawały im jedzenie, a one będą dawały jedzenie roślinom. I to jest Mam nadzieję, że ten ogród nie jest waszym ostatnim ogrodem i że, i że trochę was...
Ja też mam, mam, mam nadzieję, że to jeszcze zrobię jeszcze.
No właśnie.
Dzie- dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy. I do zobaczenia. I do zobaczenia.
Pa, pa. Do zobaczenia.
Dziękujemy i do zobaczenia. Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.
Miłego popołudnia, miłego wieczoru.
Dziękujemy. Dziękujemy. Dziękuję.